To nie żaden Mikołaj ani Gwiazdor, tylko moje medale, które zdobyłem w tym roku na różnych zawodach biegowych. Dzisiaj będzie o moim bieganiu. Zapraszam. Dziś ubrany na sportowo w koszulce, którą dostałem w ramach biegu maratońskiego w Amsterdamie pięćdziesiątej edycji, dlatego tutaj logo te jest piękne, złote. Pewnie pamiętacie, że w pierwszej połowie tego roku pokazywałem powieści graficzne, które przeczytałem. Między innymi była ta Mój nowojorski maraton autorstwa Sebastiana Samsona, który, alter ego głównego bohatera, który przygotowywał się do biegu maratońskiego, do maratonu w Nowym Jorku. No, te, to przygotowania były bardzo ciężkie, okupione naprawdę wieloma dniami wysiłku, ale też odpuszczaniem sobie i sam maraton przebiegł nie tak pomyślnie, jak on sobie mógł wyobrazić. Książka bardzo fajna, bardzo ciekawa, kto interesuje się bieganiem, albo kto kiedyś biegał, albo zamierza biegać, polecam. No i ja postanowiłem przygotować się do swojego maratonu, pierwszego maratonu w życiu, o, o wiele lepiej niż główny bohater. Ale po kolei. Ogólnie ten rok biegowy uważam za bardzo udany, a to dlatego, że na wszystkich dystansach, na których mierzę swoje rekordy życiowe, no pobiłem je, bo przygotowywałem się o wiele lepiej. Jak do tej pory przebiegłem w tym roku ponad tysiąc dwieście kilometrów, zajęło mi to ponad sto czternaście godzin i sporo z tych godzin przebieganych było poświęconych też audiobookom, z czego bardzo się cieszę, bo mogłem połączyć dwie rzeczy, które bardzo lubię, bieganie i czytanie. W zasadzie słuchanie książek. I naprawdę te audiobooki, szczególnie na dystansach takich dłuższych, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści kilometrów, bardzo mi pomagały, o wiele, o wiele przyjemniej się biegało. A jeśli chodzi o rekordy, to mój rekord na pięć kilometrów to dwadzieścia jeden minut i dwadzieścia trzy sekundy, na dziesięć kilometrów czterdzieści cztery minuty pięćdziesiąt sekund, półmaraton to godzina trzydzieści sześć i czterdzieści osiem sekund, półmaraton to jest ponad dwadzieścia jeden kilometrów i maraton to jest trzy godziny siedemnaście i czterdzieści osiem sekund, czyli czterdzieści dwa kilometry. No, w takim czasie przebiegłem. Oczywiście biegałem cały rok, niektóre miesiące więcej, niektóre mniej. Najwięcej biegałem oczywiście w wakacje, kiedy przygotowywałem się, zacząłem przygotowania do maratonu, który odbył się dziewiętnastego października w Amsterdamie. No i powoli, powoli z tygodnia na tydzień ten kilometraż miałem coraz większy. Czasami w tygodniu wychodziło to ponad sto kilometrów biegów, więc to naprawdę był spory wysiłek. Pierwsze moje zawody w tym roku to było trzydziestego marca w Zandvoort na torze wyścigów Formuły jeden. Jeśli ktoś interesuje się Formułą jeden, to wie, że w, tutaj w Holandii, w miejscowości Zandvoort, niedaleko Amsterdamu, znajduje się tor i tam start i finish odbył się właśnie na tym torze.
O, tutaj taki medal. Nie jest to mój ulubiony medal w tym roku. E, przypomina on kierownicę. E, nie był to, nie jest to mój ulubiony medal, e, ale same zawody bardzo ciekawe, bardzo interesujące, bardzo wyczerpujące, muszę powiedzieć. Bieg był na dziesięć mil angielskich, e, to jest szesnaście kilometrów. Był bardzo wymagający. Po pierwsze, start na torze wyścigowym. E, ten tor jest bardzo pochyły, e, pod takim, nie, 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 teraz nie pamiętam ile on ma stopni i naprawdę źle się biegnie, jak się nie jest na płaskim. Potem się biegło kawałek, e, spory kawałek plażą, a po plaży, no wiadomo, ten piasek chociaż jest ubity, to jednak kawałek trzeba przebiec po takim bardzo miękkim piasku. Do tego wiatr od morza, no nie było to najłatwiejsze, najprzyjemniejsze. Ale co było najgorsze w tym biegu, to był podbieg po, podbieg na wydmy, ponieważ tam znajduje się Park Narodowy i wzdłuż wybrzeża są wydmy i tam trzeba było podbiec naprawdę bardzo wysoko po miękkim piachu. I ten kawałek, no, był bardzo, bardzo wymagający, ale przez to ten bieg jest taki, no właśnie, niesamowity. Jest bardzo popularny. Pociągi z Amsterdamu do miejscowości Zandvoort odjeżdżały, nie wiem, chyba co piętnaście minut. Każdy był naładowany. Jest to impreza naprawdę duża, na kilkadziesiąt tysięcy osób, bo to biegi zaczynają się od rana i one są od krótkich dystansów dla dzieci, potem jest dwanaście kilometrów i szesnaście to jest ten koronny dystans. Rok wcześniej przebiegłem ten krótszy, dwunastokilometrowy, był trochę łatwiejszy. W tym roku porwałem się na szesnaście, więc, więc już swoje odbębniłem i na przyszły rok nie planuję tam biec. Chociaż impreza sama w sobie bardzo fajna, dużo ludzi na trasie kibicowało. Medal oczywiście do kolekcji. I ukończyłem ten bieg w czasie godzina dwadzieścia dwie minuty i sześć sekund, co uważam za ogromny sukces, bo jakoś specjalnie się do niego nie przygotowywałem. Kolejnym biegiem był ćwierćmaraton, który odbył się w Rotterdamie trzynastego kwietnia tego roku. Ćwierćmaraton, czyli dziesięć kilometrów pięćset pięćdziesiąt metrów. Odbył się on w ramach właśnie rotterdamskiego maratonu, największego maratonu w Holandii. Ja nie chciałem maratonu jeszcze biec, ale poza tym trochę się spóźniłem i stwierdziłem, że też nie mam czasu na przygotowania, więc dziesięć kilometrów to nie jest jakoś wielki wyczyn. No ale pobiegłem ten, ten ćwierćmaraton, naprawdę bardzo fajny bieg, bardzo mi się podobał. Biegłem już go drugi raz ze swoją koleżanką Iwoną, która, która pracuje na Uniwersytecie w Rotterdamie. Często ją można usłyszeć też w, w holenderskim radio, czasami w Tok F M. Czasami, i tak wspólnie się motywujemy, czasami wspólnie biegamy, więc z Iwoną na mecie się potem spotkaliśmy. Medal wygląda tak, bardzo mi się podoba, że jest tutaj takie, że jest tutaj po prostu miasto pokazane.
Mój czas to było czterdzieści osiem minut trzydzieści dwie sekundy. Na ten moment to był bardzo dobry czas. Pobiłem swój rekord, zszedłem poniżej pięćdziesięciu minut, z czego bardzo, bardzo się cieszyłem. Miałem sporo przyjemności w trakcie tego biegu i często słyszałem swoje imię, że przypadkowi ludzie krzyczeli moje imię, bo tutaj zawsze jest na, niech, niech tu pokażę jeden. Ludzie widzą imię, krzyczą, dopingują, szczególnie jak się złapie z, z kimś wzrokowy kontakt, to słychać imię Bartosz, Bartek, zależy kto. I to naprawdę daje takiej siły do biegu, że jest to niesamowite. Dobra, następny bieg. Czas na jesień i jeden z moich ulubionych biegów, jakie są w Holandii, jest to Dam to Dam. Jest to bieg z Amsterdamu do miejscowości Zaandam i ma on dziesięć mil angielskich, czyli szesnaście przecinek jeden kilometra. Impreza ogromna. Medal prezentuje się tak. Z tej strony Amsterdam, z tej strony ratusz w miejscowości Zaandam. Bardzo polecam Zaandam sobie wygooglać, pokazać, zobaczyć. Piękna miejscowość, fajna miejscowość. Bieg, jeden z moich ulubionych. No, sobie zawieszę, bo bardzo lubię ten medal. Jeden z moich ulubionych biegów tutaj, jak już wspominałem, a to dlatego, że atmosfera jest wspaniała. Zaczyna się w Amsterdamie, biegnie się przez tunel pod kanałem I. Niesamowity widok, kiedy się zbiega i się kiedy podbiega, kiedy widać te tłumy ludzi, które biegną. Jest to bieg na prawie sześćdziesiąt tysięcy biegaczy. Oczywiście nie wszyscy startują na jeden gwizdek, tylko są, jesteśmy podzieleni na grupy i każdy według, swoj-, według swojej grupy biegnie. No ale nadal jest to, potem w trakcie ktoś biegnie szybciej, to dobiega do grupy, która startowała piętnaście minut wcześniej czy dziesięć minut wcześniej. I muszę powiedzieć, że zawsze na tym biegu jest mnóstwo ludzi na, na trasie, którzy kibicują, którzy podają jakieś słodycze, trochę energii, wody, jak jest ciepło, to polewają wodą, bo to jest wrzesień, w tym roku było dwudziestego pierwszego września, więc może być jeszcze bardzo, bardzo ciepło. No i atmosfera naprawdę wspaniała. Muzyka na żywo, D J, szczudlarze, jakieś pokazy po drodze, e, ludzie kibicujący, dopingujący siebie nawzajem, biegacze. E, bardzo, bardzo lubię ten bieg, e, i zawsze chętnie, e, biorę w nim udział. W tym roku moja firma, moje muzeum także biegło grupowo, więc miałem numer z muzeum, żeby nie musiałem płacić za wpisowe, więc bardzo się cieszę, że mogłem wziąć w tym udział. A, i ten bieg ukończyłem w swoim rekordowym czasie, to jest godzina trzynaście czterdzieści sekund, czyli szesnaście kilometrów w godzinę trzynaście czterdzieści sekund. Bardzo się cieszę. Mój cel to było poniżej godziny piętnaście, poprzedni rekord miałem godzinę siedemnaście, więc udało, udało mi się ładnie go poprawić. O, medal jest piękny, bardzo, bardzo go lubię. No i teraz najważniejszy bieg, który odbył się dziewiętnastego października tego roku.
E, maraton w Amsterdamie, pięćdziesiąta edycja, jubileuszowa. E, przygotowywałem się do tego biegu piętnaście tygodni. Miałem plan, pięć razy w tygodniu biegałem. Medal wygląda tak. Jest on moim ulubionym, e, bo oczywiście najwięcej pracy włożyłem, żeby, żeby go zdobyć, e, żeby zdobyć czas, który by mnie satysfakcjonował. E, jak się przygotowywałem do treningu, to przygotowywałem się, żeby skończyć go tak mniej więcej w trzy i pół godziny. E, oficjalnie czas to jest trzy godziny dwadzieścia minut, e, i dwie sekundy, e, a czas, który mi pokazuje zegarek, to trzy godziny siedemnaście minut czterdzieści osiem sekund. Impreza, której bieg zaczynał się na Stadionie Olimpijskim w Amsterdamie i tamże się kończył, e, wiodła przez ikoniczne miejsca w Amsterdamie, park Vondelpark, w którym ja najczęściej biegam, przez tunel pod Rijksmuseum, oj, przepiękne miejsce. E, potem wzdłuż kanałów do miejscowości Ouderkerk i z powrotem. E, naprawdę bieg, który chyba będę pamiętać na zawsze. Atmosfera niesamowita. Mnóstwo ludzi dopingujących, mnóstwo biegaczy. Dobrze mi się biegło tak mniej więcej do trzydziestego kilometra. Potem już nieco trochę zwolniłem, ale nadal biegłem szybciej niż zakładałem. No a ostatnie dwa kilometry to była mordęga, ale ten entuzjazm ludzi, bo to już było blisko, blisko stadionu i naprawdę ta cała trasa była zapchana kibicami i ludźmi, którzy kibicowali. No po prostu nogi same niosły. Wbiegałem na stadion ze łzami w oczach, w ogóle chyba ze trzy razy ryczałem po drodze ze szczęścia, że biegnę maraton, że go zaczynam, że biegnę, że, że go kończę, że udało mi się, bo to naprawdę uważam za swoje wielkie osiągnięcie, że udało mi się przygotować, że udało mi się skończyć ten maraton bez kontuzji, w tak wspaniałym czasie. Dla kogoś, kto rozpoczął przygodę z bieganiem dwa lata temu, bo tak naprawdę zacząłem biegać dwa lata temu, ukończyć maraton to jest coś niesamowitego. Taki zastrzyk endorfin, taki zastrzyk też pewności siebie takich, że można dokonać wszystkiego. Dlatego między innymi, że ukończyłem maraton, postanowiłem zrobić w tym roku ten nicponiowy vlog adwentowy, bo stwierdziłem, że skoro mogę przygotować się do maratonu, mogę się spiąć i zrobić ten nicponiowy vlog adwentowy, bo to też wymaga pewnej koordynacji, pewnej, pewnego planowania, przygotowywania się na zapas. No i właśnie, dzięki maratonowi nagrywam te wszystkie filmiki w tym roku. Z okazji tego, że ukończyłem maraton, dostałem taką wspaniałą plakietkę Maraton w Amsterdamie siedemnastego października tego roku, z trasą, jaką pokonałem, imię, nazwisko, numer startowy, Oficjalny czas i, i tempo, w jakim biegłem. I tutaj taka panorama Amsterdamu. A naprawdę medal prezentuje się cudownie, jestem z niego ogromnie dumny. Jestem w ogóle, bardzo się cieszę, że udało mi się w tym roku tyle pobiec, że takie wspaniałe biegi. Ale to nie koniec zawodów w tym roku, bo jeszcze dwudziestego ósmego grudnia biorę udział w zawodach w Poznaniu. Na poznańskiej Malcie jest międzynarodowy bieg sylwestrowy. To jedno okrążenie jeziora Malta, to jest pięć przecinek cztery kilometra. To będzie mój trzeci udział w tych zawodach. Potem pod koniec stycznia lecę do Sewilli na półmaraton, z czego bardzo się cieszę, bo fajnie będzie mieć medal z innego kraju niż Holandia. No i w marcu kolejny półmaraton, to będzie bieg w Hadze, też jeden z większych półmaratonów tutaj. I co? I takie to są moje plany biegowe na przyszły rok. Jeśli wy uprawiacie jakiś sport, dajcie znać, podzielcie się. Kiedyś jeszcze próbowałem wspinaczki. To nie wspinaczka, tylko bouldering, co można się wspinać na kilkumetrową ściankę, taką chyba do trzech, pięciu metrów. Bouldering to się nazywa. To też fajne było, ale jednak obawiałem się kontuzji. Próbowałem też siłowni, ale nie lubię atmosfery siłowni, więc zostało mi bieganie. I co? I jak nie kupuję książek, to przeglądam buty do biegania albo koszulki do biegania. Dobrze, dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!